Cześć, ja jestem Kuba, a to jest Od zera do WebDevelopera, czyli seria filmów, w których pokazuję Wam, jak tworzyć strony internetowe. Ostatnio zajmowaliśmy się animacjami w C S S-ie, a dzisiaj zajmiemy się animacjami w ogóle i spróbujemy sobie zbudować coś, co się nazywa Arkanoid. Arkanoid to jest taka gra, w której mamy belkę na dole ekranu i tą belką odbijamy taką piłeczkę i chodzi o to, żeby zbić wszystkie takie bloczki, które są u góry ekranu. Zaczniemy sobie od stworzenia nowego katalogu Arkanoid i w tym katalogu zrobimy trzy pliki. Index H T M L, do tego dorzucimy style C S S i main JavaScript, czyli index J S. Od razu sobie otwórzmy naszego Arkanoida w przeglądarce, zmieńmy mu tytuł i dołączmy sobie tutaj plik C S S-owy, czyli to będzie link rel stylesheet href stylesheet C S S. Tę część możemy sobie zamknąć na razie. No i dołączmy jeszcze nasz skrypt javascriptowy. Ja bym chciał, żeby ten skrypt był dołączony tutaj na końcu body, bo chciałbym, żeby został interpretowany dopiero jak to body się załaduje. Czyli script source index kropka J S ma się załadować asynchronicznie. No i tyle. Dobra. Mamy pusty dokument z podpiętymi stylami i kodem javascriptowym. No i teraz chcemy zacząć kodować. No to stwórzmy sobie diva. Dajmy mu I D bar, czyli jakaś tam belka, klasę bar. No i zaczynamy stylować. Chcemy sobie zrobić taki prostokątny kształt, jakoś go pokolorować. No to zaczynamy. Dla klasy bar chciałbym ustawić szerokość, może nie, co to jest width, dwieście pikseli na przykład. Wysokość dwadzieścia pikseli. Jakiś background color, na przykład na ten crimson, ostatnio mi się spodobał. O, i mamy naszą czerwoną belkę. Teraz jeszcze bym chciał, żeby ona była na dole. No to damy position relative top sto procent.
Żeby ten top sto procent zadziałał, to jeszcze trzeba body rozciągnąć na wysokość całego viewportu, czyli dajemy sto procent viewport height. No i tu się nam pojawił suwak i zjechał ten nasz kształt w ogóle za ekran. Zrobimy taki trik. Margin top, damy minus trzydzieści pikseli na przykład. O, super, teraz nam się pojawił nasz wesoły prostokąt. No i spróbujmy to jeszcze wycentrować na początek. To od lewej strony damy jakieś pięćdziesiąt procent, może czterdzieści pięć procent, a może czterdzieści procent. Dobra, belka jest mniej więcej na środku. No to teraz jeszcze byśmy chcieli, żeby ta belka podążała za myszką. Jak sobie myszką ruszam na lewo i prawo, to chcę, żeby ta belka goniła za jakąś piłeczką. To sobie pójdziemy do index kropka J S i na początek złapmy naszego bara, czyli naszą belkę. Document get element by I D bar. I tu już mamy to złapane. I teraz napiszmy sobie function move bar, czyli funkcję, w której będziemy poruszać tą belką. Ta funkcja ma się wywoływać w momencie, kiedy ruszam myszką po moim body. Więc wrócę sobie do index kropka H T M L i do body dodam on mouse move. No i ma się wywołać move bar. No a co w tym move bar? W JavaScriptie możemy się odnieść do zdarzeń, które się dzieją w naszym oknie. No i tutaj możemy złapać coś takiego, co się nazywa event. Window event. To jest jakieś zdarzenie i to zdarzenie ma zadany typ. I ja teraz chcę wykrywać zdarzenia, czy filtrować zdarzenia, wszystkie, które tutaj wpadną do tego move bara i obsługiwać tylko te, które mają typ mouse move. Może sobie teraz zalogujmy window event, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda taki event. No i tutaj mamy między innymi współrzędne na ekranie, jakieś X, Y, jakieś body, jakiś timestamp i tak dalej, i tak dalej. Tu są jeszcze jakieś przyciski, którymi możemy klikać na tym naszym okienku, one też się tam odhaczą.
Nas będzie interesował X i Y z tego eventu. No i na podstawie tych wartości będziemy ustawiać bar style left, czyli odległość od lewej strony ekranu. Akurat tutaj ten X w evencie to jest właśnie odległość myszki czy kursora od lewej krawędzi okna. I tutaj sobie skorzystamy z takiego zapisu window event x, aha, left to będzie równa, czyli odległość od tej lewej strony będzie równa tyle, ile jest window event x minus. No i tutaj chciałbym złapać sobie szerokość tego mojego bara, tej mojej belki, no to będzie bar offset width. No i złapać tak naprawdę połowę tej szerokości, bo chcę, żeby moja belka, środek mojej belki był zawsze tam, gdzie jest myszka. I tutaj jeszcze chcemy dopisać pewnie P X. O, i teraz super nam to podąża za myszką. Tutaj jeszcze mamy te brzydkie paski, których się zaraz pozbędziemy. Ale widać, że środek tej belki jest tam, gdzie jest kursor. I jeszcze może kilka słów wyjaśnienia, co się tutaj stało, bo są jakieś dziwne dziabki. To nie jest string. To jest taki sposób zapisu w JavaScriptie, który pozwoli Wam stworzyć ciąg znakowy, tylko że taki ciąg znakowy, w którym możecie włożyć wyrażenie, które zostanie policzone. Czyli to wszystko, co jest w środku, to jest string, ale w tym stringu możemy użyć takiego zapisu dolar i nawias taki wąsaty i dolar nawias wąsaty otwiera nam po prostu kod i możemy tutaj używać normalnego kodu javascriptowego. Jeżeli w tym kodzie coś na przykład liczymy, tak jak tutaj, no to wartość tego wyrażenia, jak już się to wszystko policzy, zostanie po prostu wstawiona w to miejsce. No i tutaj, jeżeli na przykład mamy window event x, to jest war-, to ma wartość zero. Odejmiemy od tego bar offset width przez dwa, to ma wartość pewnie sto, no to wstawi nam się tutaj po prostu minus sto P X. I tak to tutaj działa. Jak się pozbyć jeszcze tych pasków? Pasków się możemy pozbyć w stylach overflow hidden, czyli cokolwiek, co wystaje za okienko, ma być ukryte. No i mamy, mamy naszą belkę, którą można poruszać i dalej budować Arkanoida. Na dziś to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmach.